Marszałków Sejmu i Senatu. Te osoby są wprost zaproszone jako przedstawiciele podmioty najwyższej władzy w naszym kraju. I myślę, że ta formuła, bo to też były pewne dyskusje, ona jest najbardziej otwartą. Myślę, że też na tyle żeśmy sprawę nagłośnili, że chyba nie ma takiego przynajmniej wiernego Kościoła w Polsce, który nie czułby się zaproszony. A teraz już odpowiedź jest po stronie adresata.
Zaproszony, tak. Jego Ekscelencjo, wiemy, że nie każdy będzie mógł przybyć do Krakowa, do Łagiewnik, do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Jak ci wierni, którzy pozostaną w swoich parafiach, będą mogli włączyć się w ten jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla i Pana?
Tak jak już tu raz drugi wspominałem, będziemy mogli wszyscy w samą uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata, uczestnicząc w liturgii w poszczególnych świątyniach, włączyć się w ten akt, bo o to prosiliśmy przez biskupów diecezjalnych, prosiliśmy kapłanów w naszym kraju, by w tym dniu, w tę uroczystość zwieńczona była każda liturgia odmówieniem aktu w czasie tak zwanej sumy parafialnej, może być ewentualnie jeszcze to połączone z krótkim wystawieniem Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. No i oczywiście jeszcze jest potem, myślę, możliwość, to już zostawiamy też pasterzom w parafiach, by po południu zawsze jest też uroczyste nabożeństwo, by wtedy też jeszcze można rozbudować właściwie w ramach tego nabożeństwa tę całą proklamację przyjęcia Jezusa za Króla i Pana.
A zdaniem Jego Ekscelencji, jakie konsekwencje powinno mieć to wydarzenie 19 listopada w Krakowie Łagiewnikach w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, u schyłku Roku Bożego Miłosierdzia, tego ważnego roku jubileuszu chrztu Polski, dla Kościoła w Polsce, dla społeczeństwa? Jakie ma znaczenie, jakie powinno mieć znaczenie i konsekwencje?
To jest bardzo takie, bym powiedział, <laughs> pytanie trudne w tym znaczeniu nie lubię zasadniczo uprawiać takiej futurologii. Przestrzegałbym przed magicznym myśleniem, że no, dokonaliśmy jubileuszowego aktu, proklamacji tego aktu, wykonaliśmy swoje, no teraz niech Pan Bóg resztę dokona. No to było wielkie zuchwalstwo wręcz wobec Pana Boga, prawda? Typ takiego magicznego myślenia. My wiemy, że to nie ma nic wspólnego z wiarą prawdziwą, bo wiara prawdziwa to wysiłek, to zawierzenie, to trud, to praca nad sobą, praca apostolska i tak dalej.
Natomiast myślę, że takim słowem też, które tutaj chciałbym raz jeszcze użyć, czego bym się spodziewał, co właściwie jest celem, który sobie stawialiśmy, to jednak uporządkowanie naszego życia rodzinnego, osobistego, zawodowego, społecznego, by ono się toczyło bardziej po Bożemu, by było znowu bardziej Boże. I żeby tak było, my nie jesteśmy w stanie tego swoimi siłami ludzkimi dokonać. Tego dokona Pan Bóg. My mamy się otworzyć, pozwolić Mu działać. I dlatego no, o to bym wręcz do wszystkich apelował, żeby w tych dniach przygotowania już do aktu i potem w tym czasie wypowiedzenia tego aktu, a także potem Adwent i Boże Narodzenie, raz jeszcze mówię, to tak Boska Opatrzność poprowadziła, żeby to był naprawdę czas zaproszenia Jezusa, otwarcia Mu drzwi, oddania sterów życia w Jego ręce. Powierzmy Mu życie, nie bójmy się tego. Oddajmy to życie, tak żeby On mógł je porządkować, żeby On mógł być kowalem, żeby On nas rzeźbił, nie na miarę naszych projektów, ale na tą miarę, którą On jest, bo On jest obrazem dla nas, tym pierwowzorem wszelkiego stworzenia.
Jego Ekscelencjo Księże Biskupie, bardzo dziękujemy za to spotkanie, za te słowa i głęboko w to wierzymy, że również te słowa Jego Ekscelencji bardzo konkretnie pomogą wielu naszym słuchaczom i widzom, ale również wiernym przygotować się i przeżyć świadomie ten akt, jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla i Pana 19 listopada.